Siema widzowie, dzisiaj nagrywałem autobusy takim oto potężnym telefonem CAT, jak ten B30 to jest chyba. Tu macie tył. Tu się go odkręca i można sobie zobaczyć baterię, ale to za chwilę. I dzisiaj postanowiłem po szkole nim nagrywać autobusy, więc ja pokażę tutaj nagranie. Odpala się go tym guzikiem. Teraz tu jest ten ekran. No i trzeba tutaj unlock dać tutaj. I tu jest gwiazdka i powinien być kod. Ale ten chwila. Unlock. I tu się dwa razy gwiazdkę klika. I tu się kod powinno wpisywać, ale jak się wyjdzie tym czerwonym, to wtedy się magicznie postanowiło odblokować, więc no. Więc tutaj menu, multimedia, tutaj wam pokażę tutaj te zdjęcia. Tylko one są w pięknej jakości. Czekajcie, bo tu inne zdjęcia też są. Ja wam odpalę te, co trzeba. Ten dźwięk też jest piękny, dobra. O, to jest pierwsze. Takie. Tylko trzeba go, bo tutaj nie łapie w ogóle, to lepiej widać ogólnie w prawdziwym życiu. O tak może go ustawię, o. O, wyłączyłeś się? Kto ci się pozwolił, kurde, wyłączyć, czekaj. Dobra, jest. Więc tu był MAN taki. Lion City NL 263. Tutaj Solaris Urbino 12.4 Electric. Tutaj zrobiłem zdjęcie. A tym jechałem od kolegi do domu. Tylko kurde, go nie łapie ostrości w ogóle, tragedia. Dobra. A tutaj jak wybiłem, no. To są zdjęcia. I jeszcze filmy pokażę. To też tutaj. Multimedia i wideo. Jeszcze jedno wideo nagrałem. Tak. Takie, takie. Generalnie to wygląda, jakbym to nagrywał w latach 2000, ale działa, dziękuję.